I cześć, ja widzowie, dzisiaj gramy w taką gierkę
Niestety, ale będziemy w innych. Niestety, ale będziemy w innych. A nie, dołącz do lewego, dołącz do lewego teamu.
Algieria. Dobra, no jestem. Widzowie mają bardzo dobrego...
Ty jesteś ze mną, jesteś ze mną, jesteś ze mną. Dobra, dobra, dobra.
No widzę, widzę. Widzowie nie mają zbyt dobrego bramkarza. Widzę.
Czemu oni wszystko łapią?
No co oni robią? No co ty robisz?
Czemu ta piłka jest jakaś taka...
Kurde.
Nie, ja nie wierzę. W bramkarza strzela. Strzel.
No nie gadaj, no mój zez. No ja mam zeza, no. Jak takiego czegoś nie trafisz, to trzeba już mieć skilla. Czekam, strach, podaj! Ja.
Nie widzę kilometra.
Jak?
Nie no. A, ja.
Ja pier...
Nie, brawo bramkarz, brawo, brawo.
Miałeś to na spokojnie. Na spokojnie miałeś to.
Ja bym to już wybronił. Ja bym to już wybronił.
Daj mi tą piłkę.
Nie, no to było na spokojnie do wybronienia.
Tak to się robi.
Ładnie! I bramka!
Jest 2, 3 na 2. Ja muszę pomóc temu bramkarzowi, bo on jest tragedią.
Ej, właśnie chciałem odebrać, XD nie odebrało mi. Podaj.
No oni mają zeza, no. Ja też w sumie, więc...
Dawaj, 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 uważaj!
Gol.
Dobrze!
<laughs> Widzowie, lecimy z nimi.
Dobre! Dokończę. No. A co na śniadanie?
No wejście, no! Ja was zatłukę po prostu.
Jest, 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 biegnę za tobą.
No co wy robicie, no? Nikt mi się nie...
No o co ci chodzi?
Podaj!
No, Antek, a ten, a jak ja cię proszę o podanie, to co? To robić a, gu.
Szybka reakcja ma być.
A gdy ja jestem przy bramce, no to co mi zrobisz? A ty jesteś na końcu pola karnego naszego. No właśnie, co zrobisz?
A ty do mnie, no to nie. Ja mam ci podawać, ale ty mi nie. Ty w ogóle.
No ale co ty strzelisz?
Dobra, jak mamy tak grać, to okej.
Ale co ty strzelisz?
Jak mamy tak grać, to okej.
Podam ci, ale jak nie strzelisz? No kurwa, oni sobie tak będą podawać. No ja nie wytrzymam. No, dziękuję ci, bramkarz, w końcu. W końcu ten bramkarz coś obronił. Nie, w końcu.
Że wreszcie mu się uda. Znów.
Idź do pola karnego, jak ci mam podać? No idź do...
Czemu do pola?
No normalnie! Do kropeczki tam, gdzie jest. No strzelaj.
Zawodnika przy sobie.
Nie gadaj, no!
Myślałem, że dobijesz.
Ja pier... Mam zeza, mam zeza, mam zeza.
Nie, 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 nie.
Mam zeza.
Mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę.
Podaj, dobra, strzelisz, strzelisz. Teraz! <laughs>
Dobra, idę ten. Idę zjeść. Na razie mnie nie ma.
Jak nie ja? Ja! Tu powinienem być ja. Widzowie, ja lecę na bramkę, bo kurde... Do Barcy. O Real versus Barca, ideolo. Teraz pokażemy, że... Nie, to nie jest Real, tylko Al Nassr. Jak widać, bardzo mało osób lubi Al Nassr, ale ja tak samo lubię, bo tam jest Ronaldo. Aha. Brat Malagi. Takie słabe coś. Moi, no grajcie lepiej, a nie. No ja pierniczę, no. No ja pierniczę, no, no nie. I biegnij! Jeju, no, Jezu. Biegniesz, no teraz pobiegł, jak on zrobił ślizg. No bardzo mu gratuluję. Ultra congratulations.
Brat. Widzowie, wbijajcie do tej piłki i wspierajcie tego typa, co zrobił tą grę, bo jest fajna. Można ze ślizgi robić, tylko że teraz nie mogę. Co? Mogę sobie piłkę przeglądać i co jest? No, nie strzelaj do mojej bramki lepiej, bo cię zabiję. Wywaliłem to. <laughs> Gol by był. <laughs> Do pola karnego im idealnie poda A, M, A, M. Widzowie, pewnie się... Co on robi? Ja nie wiem, co on robi. On ma 200 goli, a wygląda, jakby miał 0 goli, bo nie potrafi w tą grę grać. Mega bajka. No nie, najgorsze to było. Mega bajka. <laughs> Łatwo. Aha, pod X można iść do przodu. Tyn, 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 tyn. I co za bardzo strzeliłem, ale sobie zrobię. 1 na 3. Jaki 1 na 3, kurde? <laughs> 1 na 3. <laughs> Mega pania. Widzowie, strach, nie wiem co robi, ale czekamy.
Ja wszystko bronię. Jestem Wojtek, Wojtek Szczęsny, to najlepszy bramkarz świata jest. Wojtek, Wojtek Szczęsny, Szczęsny Wojtek, bo to jest the best. Wojtek, Wojtek Szczęsny, to najlepszy bramkarz świata jest. Wojtek. Jakim cudem? Widzowie, wy to widzieliście? Widzieliście? Patrzcie. Patrzcie. Widzieliście to? Ja pierniczę, ta gra jest oszukana. Ja pierniczę, no ja nie wiem, no, nie, no tragedia z nimi. Widzowie, i zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem, zostawcie łapkę w górę. Choć nikt do tego... O, dobrze, Sigmo. Dobrze, Sigmo. Dobrze. Bardzo dobrze. Wojtek, Wojtek, Szczęsny. Ej, dobry gol. Całkiem. Nie powiem, że słaby, ale też nie za dobry. Ja robię na przykład lepsze save. Wojtek, Wojtek Szczęsny, to najlepszy. Jakim cudem, kurde? Jakim cudem? Jakim cudem? Jakim? Jakim cudem, widzowie, on to zrobił? No ale ja będę mieć. Piękne wybronienie, pięknie wybronienie. O kurde, znowu muszę... Wybroniłem drużynę totalnie. Widzowie, dzięki mnie tylko wygraliśmy. <laughs> Jest! Statuetka! Statuetka, jest! Mam złotą piłkę, balon. Balon. Co? Aha, dla bramkarza, Jezus. Dla bramkarza. Dla bramkarza. A więc tym akcentem kończymy tą grę, ten odcinek. Do zobaczenia dziś, cześć.